Szanowni Państwo, jako organizator zgromadzenia oficjalnie otwieram i dla miasta Czołem Wielkiej Polsce! Zebraliśmy się tutaj dzisiaj, pierwszego marca, aby upamiętnić naszych bohaterów. Bohaterów, których słusznie nazywamy wyklętymi, bo byli raz wyklęci przez komunistyczne władze, przez swoich oprawców, a później zostali drugi raz wyklęci przez władze liberalnej trzeciej Rzeczypospolitej, którym ten temat był niewygodny. Za chwilę rozpoczniemy odśpiewanie hymnu, ale ponieważ jest dzisiaj zimno, a mimo to zechcieliście tutaj przyjść, więc może pokrzyczymy coś, żeby się troszeczkę rozgrzać. Armio wyklęta! Dziś Olsztyn o was pamięta! Armio wyklęta! Dziś Olsztyn o was pamięta! Głośniej! Armio wyklęta! Dziś Olsztyn o was pamięta! Armio wyklęta! Dziś Olsztyn o was pamięta! Żołnierze wyklęci to byli prawdziwi patrioci, to byli ludzie, którzy oddali swoje życie, ale także swoją śmierć dla narodu polskiego i dla państwa polskiego. Dlatego zaśpiewajmy teraz tę pieśń, którą łączy wszystkich Polaków. Zdejmijmy czapki i rozpocznijmy nasz marsz hymnem. Jeszcze Polska
nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, Za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, pono nasi biją karawany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Transparent początkowy, już zapraszam na przód.
Wolniej, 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 wolniej. Wolniej. Takie tempo... Tak. To się idzie już, a niech będzie takie tempo umiarkowane, nie?
No, powoli idziemy.
Ludzie Patrzcie, czy ludzie idą za wami, nie? Po prostu powolutku.
Tak, tak, jasne.
Czekajcie, poczekajcie.
No tak, tak, tak.
Niech cały Olsztyn, niech cała Warmia usłyszy te trzy słowa, te trzy wartości, które przyświecały całym życiem żołnierzom wyklętym. Bóg,
honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor
i ojczyzna!
Bóg,
honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna!
I niech usłyszą, czym dla nas są żołnierze wyklęci i czym, są dla, czym dla nas jest ich walka! Duma! Duma!
Duma! Duma! Duma! Narodowa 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 duma!
A ja powinienem pracować, ale jestem emerytem. To jest
Czerwono, kołote, rakiety, rysy. Pamiętamy! Komunistom żyć nie damy! Pamiętamy! Komunistom żyć nie damy!
I zakrzyknijmy na cześć największej organizacji zbrojnej, która podjęła walkę podczas drugiej wojny światowej, a później ją kontynuowała podczas komunistycznej okupacji. Armia Krajowa! Niech żyje! Armia Krajowa!
Armia Krajowa! Armia Krajowa! Niech żyje Armia Krajowa! Armia Krajowa! Niech żyje Armia Krajowa!
Czekaj, tylko Jarkowi powiem co i jak, dobra?
Jeszcze raz przypomnijmy tych aparatczyków, którzy wtedy pod czerwonymi sztandarami, teraz pod unijnymi, tęczowymi i innymi, pod którymi znaleźli sobie ciepłe posadki. Ci ludzie, którzy budowali ten komunistyczny system, który mordował naszych bohaterów.